Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Rozpoczynamy nowy dział matematyki, który dotyczy ułamków zwykłych. Pierwszy temat wprowadzający: ułamek jako część całości. Na tej lekcji nauczymy się opisywać część całości za pomocą ułamka zwykłego. Z ułamkami spotkaliście się już w młodszych klasach, określaliście połowę, czwartą część, ćwierć. I proszę popatrzcie, na pierwszym rysunku mamy koło podzielone na dwie równe części. Jedna z tych części jest zakreskowana, więc wyrazimy się, że połowa koła jest zamalowana. Na drugim rysunku jest również koło, ale to koło podzieliliśmy na cztery równe części i zakreskowaliśmy jedną z czterech części. Określimy, że to ćwierć czy czwarta część. Trzeci rysunek przedstawia również koło, ale podzielone na pięć równych części. Jedna część jest zakreskowana. Powiemy, że zakreskowaliśmy jedną z pięciu części, czyli piątą część. I zadajemy sobie teraz pytanie, czy możemy w sposób liczbowy zapisać właśnie część pewnej całości? Otóż okazuje się, że tak. Do opisywania części całości służą ułamki zwykłe, bo dzisiaj takie omawiamy. I proszę popatrzcie, w jaki sposób ułamkiem zwykłym możemy opisać właśnie sytuację przedstawioną powyżej. Ułamek zwykły składa się z trzech elementów. Jest to kreska ułamkowa, nad kreską jest liczba i pod kreską liczba. O czym te liczby nas informują? Nad kreską jest licznik, który informuje nas, ile części wzięliśmy z całości. Jedna część i tu mamy jedynkę. Pod kreską liczba to jest mianownik. On informuje nas, na ile części całość została podzielona. Proszę bardzo, 1, 2 i jest dwójka. Czytamy ten ułamek 1 druga. Przejdźmy dalej. Teraz mamy koło podzielone na cztery części, więc w mianowniku ułamka jest czwórka, zakreskowana jest jedna część, a więc w liczniku jest jedynka.
Czytamy ten ułamek 1/4. Powiemy, 1/4 koła jest zakreskowana. Przejdźmy dalej. Mamy sytuację na trzecim rysunku i proszę bardzo, jedna część zakreskowana z ilu? Z 5, więc 1/5 i czytamy 1/5. Tak czytamy ten ułamek. Dla przećwiczenia mamy tu jeszcze dwa rysunki. Na tym rysunku również mamy koło podzielone na 4 części. Spróbujmy to zapisać. Na 4 części. Ilość części zapiszemy w dolnej części ułamka, czyli będzie to mianownik, a na górnej części nad kreską ułamkową piszemy ilość części zakreskowanych. 1, 2, 3. Wpisujemy. I powstaje nam ułamek zwykły, który czytamy jako 3/4. 3/4. I jeszcze jedna sytuacja. Tu mamy koło podzielone, policzmy na ile części. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wszystkich części mamy 8. Zakreskowane są 3, więc mamy 3/8 koła i jest zakreskowane. I napiszemy 3/8. Podsumujmy teraz, co to będzie ułamek zwykły. Ułamek zwykły to jest taka liczba, która pozwala nam zapisać część całości. Z czego on się składa? Składa się z kreski ułamkowej, która będzie zastępowała nam pewne działanie, ale dzisiaj o tym mówić nie będziemy, z licznika, który informuje nas, ile części wzięliśmy z całości, zakreskowaliśmy i licznik ułamka, pamiętajcie, to jest nad kreską ułamkową. Pod kreską ułamkową jest mianownik i on nas informuje, na ile części całość została podzielona. Czytamy ten ułamek. Zaczynamy od góry, więc czytamy 2/5. Ułamek zwykły 2/5.
Teraz przejdziemy do części praktycznej lekcji, czyli zobaczymy, jak ułamki zwykłe funkcjonują w życiu codziennym. Przygotowałam dla Was kilka słodkości. Tu na początek mamy baton. Baton, który rozkroiłam na dwie równe części, czyli na połowy, i biorę jedną z tych części. Zjadam tę część. Jaka część batona została zjedzona? Zapiszmy to w postaci ułamka zwykłego. Oczywiście jest kreska ułamkowa. Dwie części batona. Mamy mianownik 2. Jedną część z dwóch części zjadłam. Mamy licznik 1, a więc zjadłam 1/2 batona. Przejdźmy dalej. Przygotowałam dla Was całą czekoladę. Cała czekolada, proszę spójrzcie, składa się z czterech równych części. Jeśli ja wezmę jedną część, to będzie to jedna z czterech części, czyli 1/4. Jeśli wezmę dwie części, to będą to dwie części z czterech, czyli 2/4. A jeśli wezmę trzy części, to będą 3/4. Jaka część czekolady została? Została jedna część z czterech, a więc 1/4 czekolady. W tej czekoladzie jest troszkę więcej cząstek. Policzmy, ile ta czekolada ma cząstek. Mamy trzy rzędy po 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 razy 6 to 18. A więc cała czekolada składa się z 18 elementów. I teraz przyjmijmy taką sytuację. Za ładną pracę, aktywną pracę na lekcji częstuję Was po jednym tafelku czekolady. Jest nas w klasie 16. Ja jestem 17. osobą. Jeżeli wszyscy weźmiemy po jednej cząstce czekolady, to razem tych cząstek będzie 17. 17 z ilu? Z 18. A więc zjedliśmy wspólnie 17 osiemnastych czekolady. Możemy dalej zadać pytanie.
A jaka część czekolady została? Wszystkich cząstek było 18, 17 zjedliśmy, to została jedna część z 18. To jest część, która pozostała po zjedzeniu pozostałych. Za dobrą pracę Krzyś dostał ode mnie w nagrodę tę pozostałą cząstkę czekolady. I teraz zadajmy pytanie, to jaką część czekolady zjadł Krzyś? Dwa tafelki z 18 to stanowi 2/18, a więc Krzyś zjadł 2/18 czekolady. Teraz mały eksperyment. Szklankę podzieliłam na 1, 2, 3, 4, 5. Na 5 równych części. I teraz wypełnię ją nie w całości, ale w części napojem. Proszę, kochani, spójrzcie, jaka część szklanki została wypełniona. 1, 2, 3. 3 części z ilu? Z 5. A więc powiemy, że nalałam 3/5 szklanki, pojemności szklanki napoju. Możemy też zadać pytanie, jaka część szklanki została niewypełniona, została pusta. Patrzymy, 1, 2, a więc 2/5 szklanki są puste. Powiemy, szklanka jest wypełniona w 3/5 objętości. Odstawimy teraz szklankę i zrobimy jeszcze jeden mały eksperymencik. Tu mamy już co prawda podzieloną pomarańczę, ale jest podzielona trochę nietypowo. Popatrzcie, kochani. Najpierw tą pomarańczę podzieliłam na 4 równe części. 1, 2, 3, 4, a później jedną z tych 4 części podzieliłam na 2 równe części. Zadajmy sobie teraz pytanie, jaką częścią pomarańczy jest właśnie ta mała część.
Musimy sobie wyobrazić, że wszystkie te części były równe. Było ich 4. Jedną z nich podzieliłam na 2 i gdybym chciała teraz podzielić, możemy podzielić, może to łatwiej Wam będzie zrozumieć. Dzielimy teraz wszystkie te części jeszcze na połóweczki. I już teraz wszyscy widzą, że takich równych cząstek mam 8, a więc taka cząstka stanowi 1/8 pomarańczy, a więc 1/8. Moglibyśmy, kochani, jeszcze wiele przykładów przytaczać z życia codziennego. Jednak na tym tę część praktyczną zakończymy. Dla utrwalenia jeszcze sobie narysujemy dwa rysuneczki. Tym razem koło podzielimy na 8 równych części. Oczywiście w założeniu są równe. I zamalujemy sobie o na przykład 3 części. Pytanie jest takie, jaka część koła jest niezamalowana? Więc teraz skupiamy uwagę na białych częściach. 1, 2, 3, 4, 5. 5 z ilu? Z 8, czyli 5/8 koła jest niezamalowane. I może jeszcze jedna sytuacja, kiedy mamy koło, mamy 4 części i zamalowaliśmy 3 z nich. Jaka część została zamalowana? 3 z ilu? Z 4, a więc 3/4 koła jest zamalowane. Kochani moi, możemy zrobić jeszcze taki przykład, ale już nie do jednej części danego przedmiotu, tylko do kilku części. I też będą to ułamki.
Kochani moi, ułamki można też odnosić do pewnych zbiorów, do ilości, do wartości. I ja tu, kochani, przygotowałam dla Was zbiór kilku owoców. Mamy tutaj jabłuszka, cytryny, kiwi, pomarańcza. I teraz popatrzmy. Wszystkich owoców mamy ile? Policzmy. 8. Tak? Mamy 8 owoców. I teraz zadajmy pytanie. Jaką część wszystkich owoców stanowią jabłka? Policzmy. 3 jabłka, czyli jabłka stanowią 3/8 wszystkich owoców, całości owoców. No i może jeszcze zadajmy jedno pytanie. Jaką część owoców stanowią owoce żółte? Żółtym owocem jest cytryna w tym momencie. A więc ile mamy cytryn? 2. Więc 2 cytryny z 8 owoców, czyli 2/8 wszystkich owoców stanowią cytryny. I tak to, kochani, zbliżalibyśmy się do końca lekcji. Celem takim głównym dzisiejszej lekcji było, abyśmy się nauczyli opisywać część całości za pomocą ułamka zwykłego. Dalszą część tej lekcji przeprowadzimy z podręcznikiem i z zeszytem ćwiczeń. Dziękuję Wam, kochani, za uwagę.